Ciąża to duże obciążenie dla organizmu kobiety. Mięśnie, kości i stawy muszą podjąć spory wysiłek. Dlatego warto wcześniej zadbać o kondycję. Koniec z leżeniem na kanapie, czas na ruch. Aktywność fizyczna znacznie poprawia sprawność kobiety i wytrzymałość. Dzięki regularnym ćwiczeniom wzmacniają się mięśnie brzucha, kręgosłupa i pośladków. Poprawia się też ogólna sprawność, kobieta jest bardziej wytrzymała i silniejsza. Dobre są treningi cardio, które poprawiają funkcjonowanie układu sercowo-naczyniowego, czyli te, które przyspieszają bicie serca. Niezbędne są też ćwiczenia poprawiające elastyczność mięśni. Regularne treningi pomogą zrzucić zbędne kilogramy, o ile takie są. Zapobiegną bólom pleców w czasie ciąży, a także ułatwią poród, no i szybki powrót do formy. Bardzo dobrze na ciało kobiety wpływają także takie aktywności jak pływanie, aerobik, jazda na rowerze czy nordic walking. Będziesz lub jesteś mamą? Koniecznie polub Maluszek T V.